Szkoda, że nie widzieliście wyrazu twarzy naszej doktor, e, internisty, lekarza rodzinnego Justyny Milewskiej, która się zdziwiła, że tyle lat spędził w Amazonii i nie odwiedził po tej podróży swojego lekarza rodzinnego, chociażby się przebadać, zwłaszcza że schudł te prawie dwadzieścia kilo. Z nami jest, żeby poopowiadać o tych chorobach ewentualnie zaimportowanych z egzotycznych podróży, także Kasia Montgomery, dziennikarka, która opowie o swojej e, historii. Ale zanim to się stanie, Justyno, powiedz, dlaczego cię to tak zatrzymało, bo jakich można byłoby się mm, his-, takich pasażerów na gapę spodziewać?
No.
Cześć, tu Dorota.
I Marcin.
Fajnie, że jesteście z nami.
Żeby nie ominąć żadnych treści, zasubskrybujcie ten kanał.
A po więcej zapraszamy na dzień dobry kropka t v n kropka p l.
Można by się było spodziewać wielu objawów przede wszystkim. No jeden tutaj jest, który mnie bardzo niepokoi, ten, ta duża redukcja masy ciała. Natomiast no pacjent też na pewno, pacjent, pan inaczej <laughs> funkcjonował, inaczej żył na pewno niż przed tą podróżą, więc to się na pewno bardzo zmieniło.
Tak.
Natomiast no miejmy nadzieję, że nie będzie żadnych odległych powikłań i te objawy się jeszcze inne nie pojawią, bo to nas zawsze bardzo niepokoi. Natomiast to najczęściej z czym pacjenci powracają z tych długich podróży, to i zagranicznych, i dalekich, i bliższych, to przede wszystkim biegunki. Biegunki i wirusowe, i bakteryjne i to jest najczęściej. Pojawiają się również biegunki pochodzenia pasożytniczego, czyli Giardia lamblia, która no niestety bardzo często u pacjentów w badaniach wychodzi, natomiast potwierdza się to, to zakażenie. Niemniej pacjenci bardzo długo dochodzą do tego, żeby tutaj chcieć się zbadać i, i, i zaczną wierzyć, że to jednak to zakażenie, które pojawiło się w trakcie tej cudownej podróży.
Kasiu, trzymając się tego porównania, tego określenia, którego użyła Ewa, czyli pasażer na gapę, kiedy ty się zorientowałeś, że przywiozłaś pasażera na gapę z zagranicznej podróży?
No właściwie już w momencie krytycznym. Wtedy, kiedy nastąpił paraliż, bo to się tak zadziało, jakiś pier- pierwszy symptom miałam wtedy, kiedy, bo to było w Sierra Leone w Afryce. I ja i mój kolega, on miał pierwszego dnia, dzień przede mną miał bardzo wysoką gorączkę, z której wyszedł i ja miałam takie same objawy następnego dnia. I przypisaliśmy to brudnej wodzie, której się przez przypadek napiliśmy, bo ja bardzo świadomie do wszystkiego podchodziłam, mycie zębów wodą mineralną i tak dalej. Pełna książeczka, żółta książeczka pełna szczepień, wszystko na malarię, przed już, po powrocie. Natomiast także tam to się, był taki incydent, ale dostałam jakąś tabletkę od lokalnego lekarza i mi przeszło. I, i wróciłam do Polski i miałam różne objawy, tylko myślałam, że to jest związane ze stresem, bo zmieniłam pracę. I myślałam sobie, że tak widocznie reaguję na stres.
Tak, czyli jak?
A co to było, Kasia, za... No,
Słucham?
Tak, czyli jak? Jak reagujesz?
Miałam właśnie objawy takie z przewodu pokarmowego, dosyć, dosyć takie zadziwiające i długotrwałe. I oprócz tego bóle mięśniowe, tak myślałam. Nie, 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 nie wiedziałam, czemu to przypisać. I No ale myślałam, że widocznie to jest ten stres. No nie, nie, nie miałam jakby innego pomysłu na to. Aż w końcu z dnia na dzień, w ciągu dwudziestu czterech godzin, ten paraliż nastąpił. On się zaczął od stóp i tak postępował, aż wylądowałam w szpitalu.
Czy lekarze, Kasia, szybko wiedzieli, co tak naprawdę się stało?
Nie.
Mhm.
Nie. Ja tylko mówiłam, jak tak żartuję, że jak człowiek się zatruje jakąś sałatką na przyjęciu, to następnego dnia pamięta, która to była sałatka, Tak. Chociaż jadł ją ze smakiem. I ja gdzieś intuicyjnie miałam taką podpowiedź, że to prawdopodobnie jest Afryka, a lekarze mówili to jednak zbyt odległy w czasie, bo to było już tam sześć osiem miesięcy później. Natomiast, ale badali mnie na wszystko. To no właśnie mówiłam tutaj pani doktor przed wejściem, że na wszystkie możliwe choroby, na H I V, na... No właściwie ja się czułam trochę jak bohaterka serialu doktor House. Jak i muszę podziękować bardzo lekarzom ze szpitala zakaźnego w Bydgoszczy, bo tam już na końcu do nich trafiłam. Bo to było całe takie kolegium poranne zawsze i sprawdzali i szukali tej przyczyny, ale nie mogli tego znaleźć. To też było jakieś prawie dwadzieścia lat temu, więc yy, myślę, że yy, ta diagnostyka też była inna.
Mhm.
Teraz już jesteśmy bardziej gotowi na to, prawda, żeby sprawdzać, żeby wiedzieć, czego szukać.
Do przodu, tak.
Bo myślę, że to był
A to kto znalazł w takim razie, Kasiu? Kto trafił na to, co tak naprawdę ciebie spotkało?
lekarz pochodzenia afrykańskiego z Nigerii w Stanach Zjednoczonych, bo ja faktycznie wydawało się, że jestem wyleczona, natomiast te objawy wracały, znaczy ten paraliż, ból, z którym żyłam, którego już sobie tak właściwie już nie, nie, nie zwracałam na niego uwagi. Zwróciłam na niego uwagę wtedy, kiedy mnie wyleczył, bo, bo nagle poczułam, że go nie ma. <laughs> I to było jakieś doświadczenie po trzynastu latach takie, tak,
Nowe urodzenie się.
Ale pojechałaś do tych Stanów, bo dowiedziałaś się, że jest jakiś tajemniczy lekarz z Nigerii, który leczy ludzi z twoim być może schorzeniem.
dojmujące.
Czy to była przypadkowa wizyta podczas jednej z podróży do Stanów?
Nie, to, to była, zresztą nie, nie wiem, bo nie, nie, nie zapytałam przed programem, czy mogę zapytać, ale to słynna dziennikarka, która jest w waszej telewizji, która, z którą spotkałam robiąc wywiad i ona powiedziała, że zna lekarza, który prawdopodobnie może mi pomóc.
Mhm.
Ja wysłałam różne badania i on powiedział, że na dziewięćdziesiąt dziewięć procent wie, co to jest i, i tak poleciałam. Także to było i właściwie i uratowała mnie, bo ja już byłam w takim dosyć, no, zaangażowana była ta choroba.
Umówiona wizyta.
Mhm.
I co stwierdził, jeżeli możemy się dowiedzieć?
To były i pasożyty, i to miał w tym udział też kleszcz, jak się okazało. I, ale przede wszystkim to były bakterie, pasożyty.
Czyli taka forma boreliozy, jak mówisz, afrykańska odmiana, jakiś tamtejszy kleszcz cię dorwał.
Ja nie chcę ich też... Tak, też. Ale nie... Tak. Tak.
Czy Justynko, lekarze w Polsce są już dzisiaj na takim poziomie wiedzy i wykształcenia, że potrafią dużo szybciej niż w Kasi przypadku dwadzieścia lat temu zdiagnozować, że przywiozłem sobie właśnie tego pasażera na gapę na przykład z Afryki albo z jakiegokolwiek innego egzotycznego kraju, bo przecież jadąc nie tylko do Afryki trzeba się szczepić.
Tak, trzeba się szczepić w zasadzie jadąc wszędzie, tak, do tych wszystkich y, odległych krajów, ale pamiętajmy też, że nie tylko, bo tu może wtrącę troszeczkę, bo pamiętajmy, że możemy się też zarazić no, bardziej błahymi chorobami, nie tak poważnymi w konsekwencjach, tak, ale chociaż gruźlica, która no, wcale błaha potrafi nie być, tak, jeżeli nie rozpoznamy jej szybko. Mogą być choroby przenoszone drogą płciową, których mamy też bardzo dużo i niestety roznosimy. Mamy też H I V. E, mamy też świerzb, którego mamy bardzo dużo. Natomiast ci lekarze, świadomość jest coraz większa, natomiast chorób też jest bardzo dużo, bardzo dużo pasożytów, bardzo dużo bakterii i cały czas tak naprawdę trzeba się dokształcać, uczyć. Natomiast na szczęście diagnostyka jest coraz bardziej też rozwinięta. Mamy coraz więcej tych szczegółowych badań, w których jesteśmy w stanie szybciej e, zdiagnozować pacjenta. Natomiast pacjent, zobaczcie, pani Kasia powiedziała, że przyzwyczaiła się do objawów, tak? I, i to jest też tutaj chyba troszeczkę problem, że zaczynamy się przyzwyczajać, no już te biegunki nie, nie stanowią jakimś problemem, bo uczymy się z tym żyć, bóle mięśni i tak sobie no, odwlekamy.
Mhm.
Tu akurat, no, tak jak pani Kasia powiedziała, to było bardzo dawno temu, tak? I to wszystko się zmieniło. Natomiast no jednak czasem pacjenci niestety czekają też zbyt długo na to, żeby do tej prawidłowej diagnozy dojść.
Mhm. To a propos tego czasu, yy, mam jakieś objawy, na przykład bardzo, bardzo wysoką gorączkę. Idę do lekarza i czy ja powinienem mu sam z siebie powiedzieć, że na przykład dwa czy trzy miesiące temu wróciłem, nie wiem, no może nie ze Sierra Leone, ale z Egiptu, na przykład z Egiptu, prawda? Popularny bardzo kierunek wywczasu tak zwanego. E, innymi słowy, chcę zapytać Justynka o to, jak długi ten czasookres powinien być tym, o którym ja informuję lekarza. Bo Kasia sama powiedziała, o pół roku, bardzo długo.
No właśnie, to było bardzo długo, ponad pół roku, tak? Więc tak.
Tak, żeby wiesz, tego lekarza naprowadzić na to, że może to jest związane z tym.
Tak, mówmy o tym, bo każda taka informacja, oczywiście lekarz sam o to powinien zapytać, no ale pamiętajmy o tym, że tam jest szereg, lista pacjentów bardzo, bardzo długa i, i często brak czasu i to wszystko się gdzieś tam odbija na, na tej jakości wizyty, natomiast jak najbardziej mówmy o tym, to jest bardzo, bardzo ważna informacja.
Warto się przygotować do rozmowy z lekarzem. I jeżeli mamy coś, co nas niepokoi, jakieś objawy albo jakieś pytania, naprawdę nie wstydźcie się. Weźcie sobie karteczkę, zapiszcie wszystko, co was dręczy na tej karteczce i z tą karteczką idźcie na spotkanie z panią doktor bądź z panem doktorem.
Dokładnie.
I nie odpuszczajcie, zadawajcie kolejne pytania, a może on się sam tym zainteresuje? Czego wam serdecznie życzę. Nie życząc wam oczywiście chorób,
Mm.
Chorób.
tylko zdrowia.
Ale pięknych podróży życzymy.
Oczywiście, że tak, zawsze.
Bezpiecznych.
Cześć, tu Dorota i
Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
dzień dobry kropka T V N kropka P L.